Cyberbezpieczeństwo jest generalnie rzecz biorąc wiodącym tematem. Samo zarządzanie cyberbezpieczeństwem to kierunek, który układa cyberbezpieczeństwo w pewne normy. Zaznajamiamy się z technikaliami, zaznajamiamy się z procedurami, zaznajamiamy się z prawem, zaznajamiamy się z ludźmi, bo przecież cyberbezpieczeństwo postrzegane tylko i wyłącznie poprzez tego rodzaju rzeczy jak informatyka to ograniczenie, to jest hermetyzacja. Powinniśmy postrzegać to przez pryzmat prawny, socjologiczny, bezpieczeństwa, no oraz oczywiście informatyczny. Samo zarządzanie cyberbezpieczeństwem na chwilę obecną będzie się wiązało z bardzo dużym, z bardzo dużym zapotrzebowaniem specjalistów na rynku. Dlatego też ten kierunek robimy właśnie dla tych specjalistów ku temu, żebyśmy, żebyśmy mogli kształcić nowe kadry, doskonalić kadry, które są na rynku oraz dajemy możliwość przebranżowienia się. Potrzebna jest tutaj kompetencja i konsekwencja. Bardzo dużo trzeba dowiadywać się, uczyć, poznawać nowych rzeczy. Czy to w kwestii programowej, czy to w kwestii sprzętowej, czy to w kwestii rozwiązań, czy to w kwestii wprowadzanych nowych rozwiązań technologiczno, nawet społecznych, ale istotą jest chęć poznawcza. Niestety rynek cyberbezpieczeństwa jest to rynek dynamiczny, to wszystko będzie się zmieniało, coraz więcej od specjalistów będzie się wymagać, coraz więcej będzie potrzeby specjalizacji w określonych dziedzinach, dlatego no, ten rynek jest nie do zatrzymania. Na tą chwilę musimy cały czas poszerzać swoje kompetencje, zwiększać swoje umiejętności, znajomość sprzętu, znajomość oprogramowania, znajomość rozwiązań, ale musimy być również otwarci na wyobraźnię, na możliwość modyfikacji zagrożeń. Cyberprzestępcy nie śpią, oni są zawsze o krok przed nami. My reagujemy na incydent, oni te incydenty tworzą. Kierunek cyberbezpieczeństwa, przynajmniej w naszym ujęciu, będzie postrzegany jako kierunek klasy compliance i dziedziny nauki będzie, będzie student zmuszony niestety opanować, żeby poruszać się płynnie, dynamicznie i, i aktywnie w środowisku cyberbezpieczeństwa. Będą to elementy związane na pewno z informatyką, na pewno z prawem, na pewno z bezpieczeństwem i na pewno z socjologią. Nie możemy zapominać tutaj o tego rodzaju elementach jak etyka. Jednak powstało pojęcie ethical hacking. Mamy tego rodzaju rozwiązania, które pozwalają nam na to, żebyśmy normy rzeczywistego świata próbowali przełożyć na świat wirtualny.